Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na komiksowy unboxing od sklepu Gildia. Oczywiście zanim zaczniemy, na dole w opisie macie linki do moich mediów społecznościowych oraz tam, gdzie możecie mnie wesprzeć, jeżeli podoba się Wam to, co lubię. Także gorąco Was zachęcam do tego, a dziś mamy dalsze moje mokre sny. Tutaj nie ma całości pozycji, już Wam powiem, egmontowych, gdyż przyjdzie jeszcze jedna paczka do mnie. Ale tutaj mamy takie typowe, no zresztą nie będę Wam mówił co typowe, ale jaram się, czekałem na tą paczkę, bo po prostu będę mógł się znowu zachwycać moim najlepszym superbohaterem, prawda? Także część z Was pewnie już się domyśla, o co chodzi. Otwieramy powolutku. Mam nadzieję, że jest dobrze zabezpieczone, nic się nie uszkodziło. Ostatnio miałem trochę pecha, ale jest. Potężne księgi, oczywiście Gildia pakuje. O ja Boże, jakie to jest ciężkie. Gildia oczywiście pakuje w bąbelki. Tak mówiąc wprost, ja sobie to spróbuję jakoś ładnie odpakować, żeby się to mi nie pouszkadzało może, ale nie wiem, czy mi się tak uda. O, tutaj jest nacięcie. Wy widzicie tylko tak trochę z bocznego toru, że tak powiem. Ale jest. I tutaj też świetnie, udało mi się. Udało mi się. Przepraszam Was, że robię to na boku. Nie chcę jeszcze Wam na razie zdradzać. I przede wszystkim tutaj pierwsza rzecz, która naprawdę mnie bardzo interesowała. Liga Sprawiedliwości, Wieczna Zima. I to jest komiks, który chciałem bardzo przeczytać. Fajnie, że on został wydany. Niesamowicie się z tego cieszę. 79,99 cena okładkowa widzę. No jest taki dość grubawy, powiedzmy. Ale szkoda, że nie jest w miękkiej oprawie. Ale mówię, chciałem go, czekałem na niego i cieszę się, że w końcu mam taką możliwość. Także roztworzymy go zaraz, zobaczymy, jak to się prezentuje. No, fajnie, fajnie. To jest przede wszystkim ten komiks z tym buffem, tak? Dobrze kojarzę chyba. Mówimy tu o buffie, który można w tym McFarlane'owym wydaniu zdobyć teraz. I jedna właśnie z figurek, którą dopiero co mogliście widzieć, moją kolekcję tam chyba właśnie, to jest właśnie w tym prezentuje się Batman, w tym takim stroju jakby zimowym, prawda? O ile dobrze kojarzę, to jest to. I dlatego, choćby <laughs> nawet z tego powodu jarałem się niesamowicie tym.
Zawiedziony jestem tylko, że te figurki, które się ukazały, jeżeli chodzi o właśnie tą serię, no inne są już trochę takie słabsze. Nie jest to, co bym chciał sobie zobaczyć. Kolejną pozycją jest tutaj nowy Hellblazer. Było trochę tych kontrowersji związanych z ceną, że ostatni właśnie w takim wydaniu kosztował 140 czy tam 160, a tutaj już 199. No słabo trochę, ale z dwie dychy powinien być tańszy, tak jest moje zdanie, ale co poradzić. Jestem wielkim fanem też Hellblazera, tak jak wiecie, więc no nie mogłem nie mieć tego trzeciego tomu J.M. Delano. Tutaj widzę kolejny jakiś tak jakby chyba miał być, czyli coś jeszcze będzie z Hellblazera wychodziło? Tu jest coś napisane? Chyba nie na razie. No nic, dobra, otwórzmy, zobaczmy. Jest co czytać, ogólnie dużo czytania znowu mnie czeka. Ale to akurat nie jest jakiś problem, prawda? Problem jest tylko znaleźć czas, żeby móc się cieszyć tym. No i Hellblazer, masa stron oczywiście. To jest naprawdę niesamowita postać, John Constantine, bardzo go lubię. Cieszę się, że mam możliwość oczywiście czytania tego jegomościa. Także spodziewajcie się na pewno materiałów. No i na koniec, tak? Na koniec to chyba co musieliście się domyślać. Batman Knightfall, Upadek Mrocznego Rycerza. Wow. To jest po prostu mega księga. Tom drugi. Też 199,99, tylko tutaj jest on jeszcze grubszy i naprawdę w tym wypadku jestem w stanie zrozumieć tą cenę i wybaczyć, ale tak jak mówię, fajnie, że w końcu wyszedł kolejny tom. Wow. I że możemy się nim cieszyć. Także Mroczny Rycerz powraca. Tak to wygląda. Ale nie ukrywam, że zanim zacznę go czytać, najpierw chcę przeczytać Wieczną Zimę. To już Wam teraz mówię, a dopiero później się wezmę, zabiorę za Batmana. No i też później dojdzie do tego Constantine, oczywiście, plus inne wszystkie komiksy. Chcę przeczytać, bo jest po prostu najcieńsza, szybko mieć to zaliczone i wtedy wezmę się za Batmana. Także tak to wygląda. Może mało pozycji, ale za to konkretnych, prawda? Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Nie zapomnijcie też, aby zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I widzimy się w kolejnych, nie tylko unboxingach, ale generalnie materiałach na kanale Lubię Komiksy. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!